Tak też musimy rozumieć zaburzenia integracji sensorycznej. Drugiego roku życia te mechanizmy adaptacyjne u dziecka funkcjonują prawidłowo, są wydolne. Potem pierwsze, co się zaczynają zaburzenia sensoryczne, takie delikatne, że rodzic może tego nie zauważyć. Na przykład czasami dziecko sobie, za... ale tylko tyle, nie, że czasami po prostu. Potem, jak nic z tym nie robimy, czyli te sygnały i informacje płynące z organizmu my ignorujemy, zrzucamy na to, że mama też tam i, i wyrosła na zdrową. To tak, te subtelne, załóżmy zatykanie uszu, za dwa miesiące się powiąże z tym, że oprócz zatykania uszu może troszeczkę dłużej albo częściej yy, dziecko na przykład odrzuci jedzenie warzyw. No i tak, i też, i też tego nie łączymy. No tak, no odrzucił, nie wiem, coś nie chce ostatnio warzyw jeść, coś tak jest nie tak. Potem i zostawiamy nadal tą, ten temat, a organizm nam cały czas krzyczy, że jest coś nie tak. Cały czas to są objawy, które te sensoryczne, czy powiedzmy z tego obszaru, to jest cały czas manifestacja organizmu dziecka, że jest coś nie tak. Po prostu, żeby to zauważyć. Bo nie jest na czole napisane, tak to jest z zaburzeniami rozwojowymi. Gdyby zaburzenia rozwojowe generowały gorączkę czterdzieści stopni, to byśmy od razu pojechali do szpitala, byłaby diagnostyka i, i... Ale zaburzenia rozwojowe, one mają przebieg bardzo taki, no ukryty, ale bym chciała użyć słowa taki trochę podstępny, że czasami rodzice się budzą na przykład, że Boże, przecież już rok temu coś, a przecież dwa lata, a pamiętasz jak na roczku, jak on dmuchał ten tort, to on tam zakrywał uszy. To jest tak, że my jak żyjemy z dzieckiem, czy nawet jak pracujemy z dzieckiem na co dzień, to nam to umyka, bo tak codziennie to się nam rozmywa, ten obraz się rozmywa.